Cześć, siemano, z tej strony Marcel, witajcie w kolejnym odcinku z S na kanale. To jest kolejny mecz skrzydłowy, tym razem solo, bo po kilku, a nawet po kilkunastu, bo było jedenaście chyba gierek z widzami. Do tej pory na razie z trzema zrobiłem odcinki. To na trzy nadeszła pora na to, żeby coś też zagrać solo. Ale pominiemy rozgrzewkę i widzimy się od razu w meczu. Dobra, to zaczynamy. Hello. Pięknie. Do you have micro? Trochę obity. O. Co to są za lagi tutaj do cholery? O, akurat mi się udało na całe szczęście. Małe lagi mnie złapały na chwilę.
Now do the flashbang dance.
Zapytam się go, skąd jest. Może się dowiemy. Turkey. A więc gramy z Turkiem. Już nie pierwszy raz. Ostatnio na tej nowej mapce jednej też grałem z Turkiem. Pamiętacie może z tego odcinek znowu. <sighs> Szkoda, że on nie ma mikrofonu chyba. Nie wiem, czy napisał mi. Nie, nie napisał. Wcześniej go pytałem, czy ma mikrofon, ale na to już nic nie napisał, tylko hello wcześniej. I skąd jest, tylko nic więcej, nic poza tym. Dobra, zostaje mu tylko ten jeden, który zdobył pierwszego killa niestety. Mamy po jeden. Mhm. Kurde. Wolę to zrobić, albo dobra. Zrobię to inaczej.
No do the flashbang.
Tak to musiało się skończyć. Mamy dwa jeden. Chciałem to zrobić tak, wiecie, bardziej się pokryć, ale mówię nie. To, tak nie może być. Dobra, wrzucamy mu tam mołotowa na daleko. Może być okno. Ale zabił go. Ale to będzie dla nas dobrze, wiecie? No i widzicie, jak ładnie. <laughs> Przez tego smoka nie dostałem ani obrażenia jednego. O to chodziło. Tutaj po tej stronie trzeba jak najwięcej rund wygrać po tej C T, bo po tyle będzie ciężko już. Kurde, byli we dwóch chyba. A nie! Jednak nie. Co to było? <laughs> No, to było teraz niezłe. O nie, czemu? Czemu tak to się skończyło?
No do the flashbang.
Wjeżdżamy na mak... O, to też on zrobił killa, ładnie. To mam półtora killa dzięki temu. Dwa na jeden. Tutaj mamy jakiegoś bezimiennego. Dobra, bezimienny leży.
No do the flashbang.
O! Takie kille też lubię. <laughs> Pięknie. siedem jeden trzy statystyki. No fajnie jakby się udało wygrać po meczu solo, którego już nie grałem solo trochę czasu nawet. Mamy sześć dwa, także powinniśmy na spokojnie coś tam ugrać. Okej, dobra, widzę go.
Dobra. Ten jeden leży, został nam tylko jeden. Dasz radę, musisz. Nice. Pięknie, pięknie, pięknie. siedem dwa. Mamy pistoletówkę, co jest bardzo ważne. To się mu nie dziwię, że pisze tam znowu dwa na jeden, skoro... Dobra, jeszcze nic nie mówię. Chciałem powiedzieć, skoro tamten ma, ale miał wcześniej dwa kile. Tak za bardzo nic nie grał. No i zdobywa kolejnego. Szkoda. <sighs> Ten wynik osiem dwa mógłby być zupełnie inny, już tak mamy siedem trzy. No, ładnie. No, teraz mu się popisał ładnie, muszę przyznać. osiem trzy. Wcześniej na początku myślałem przez chwilę, że to jego zabili. <laughs> Dobra, zestaw granatów mam cały. Ja to właściwie spróbujemy pełne ryzyko i last. Nie wiem, czy się to w ogóle opłaciło. Gdzieś tam się opłaciło na pewno, ale szkoda, że wiecie. Szkoda trochę. Aaaa, wynoś się ode mnie. Mam całe siedem H P. Już nie wiedziałem, co zrobić. Jest to ostatni. Czy mu się uda? Prawie mu się udaje. Prawie mu się udało. Niepotrzebnie wszedł ten mołotow. Ale udało mu się na całe szczęście. Mamy dziewięć do czterech. Lubię tą muzykę. sześćset sześćdziesiąt pięć wygranych. Niestety awansu jeszcze nie ma do Golda. Chociaż jest pewnie tego blisko. No ale my się widzimy w kolejnych materiałach. Oczywiście zostawiacie łapki w górę, komentarze, subskrypcje, kto jest, widzimy się w następnych materiałach. Siemka.